Cześć, Arkadiusz Sas z tej strony. W tym filmie i w kilku kolejnych filmach, które stworzą nam jakiś cykl, chciałbym rozwiązać egzamin maturalny z informatyki, poziom rozszerzony z roku 2020. Zaczniemy sobie oczywiście od części pierwszej i w ramach tego filmu rozwiążemy całe zadanie pierwsze. Zadanie to wygląda następująco. Wraz z tym, jak będę czytał polecenie, będę też zapisywał niektóre informacje, które mogą nam się tutaj przydać w trakcie potem wykonywania tego zadania. Niech n będzie dodatnią liczbą całkowitą, czyli wiemy, że n jest większe od zera. I też będzie liczbą całkowitą, ale akurat to może sobie odpuszczę w kwestii zapisywania. A A od 1 do n i b od 1 do n będą n-elementowymi tablicami liczb całkowitych. Okay. Dla nieujemnej liczby całkowitej k, czyli wiemy, że nasze k musi być większe bądź równe 0, mamy warunek, że k jest mniejszy od n. To też sobie może zapiszmy. K jest mniejsze od n. Powiemy, że tablice A i B są k podobne, gdy. No i mamy tutaj taki warunek. Za chwilkę się niemu dokładniej przyjrzymy. Liczbę k nazywamy świadectwem podobieństwa. No i uwaga, dla k równego 0 przyjmujemy, że prawdziwe jest jakieś tam stwierdzenie. Dobra. I teraz tak. W ramach zadania 1.1. Uzupełnij tabelę. Wpisz w pustych kratkach odpowiednie wartości. W wierszu 5 i 7 wpisz słowo prawda, jeśli tablice A i B są k podobne przy podanym k, albo fałsz w przeciwnym przypadku. W wierszu 6 wpisz takie k, dla którego tablice A i B są k podobne. Będą nas zatem interesowały przede wszystkim te trzy ostatnie przypadki. Ale żeby lepiej zrozumieć, o co w ogóle chodzi w tym zadaniu, weźmy sobie na przykład ten drugi przykład i przeanalizujmy go. Mamy tutaj takie warunki n równe 5, n równe 5 oraz mamy k równe dwójce. Dobra, ok. I mamy tak, zatem k jest w tym przypadku różne od zera, zatem będziemy stosowali się do tego przypadku. Ok, i wiemy tutaj, że mamy, kiedy odnosimy się do tablicy A i nasze indeksy są od 1 do k, czyli w naszym przypadku będzie to A od 1, bo tutaj jedynka jest ewidentnie mniejsza bądź równa k, no i będziemy mieli jeszcze a od 2, które też jakby jest ostatnią liczbą, która będzie dotyczyła nam tego warunku. I w takim przypadku ta liczba, która kryje się pod tą komórką i pod tą komórką, musi spełniać taki warunek, czyli będziemy mieli tak, równa się b od n, które wynosi 5, minus k, które wynosi 2, no i plus od 1 do n, czyli jaki aktualnie jakbyśmy mieli taki indeks w iterowaniu naszej pętli, no aktualnie jesteśmy na jedynce, zatem dodajemy sobie wartość 1. Dobra, no i mamy tak, że a od 1 musi być równe B od 5 minus 2 będziemy mieli 3, plus 1, no to plus 4. Dobra, czyli pod indeksem B od 4. No i teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście to się zgadza. Pod A od 1 mamy czwórkę, natomiast pod czwórką w tablicy B też mamy czwórkę, czyli wszystko się zgadza. A od 2. Ok, no tutaj bardzo podobnie, nie? Czyli mamy to B, cały czas n, które wynosi 5, minus k, które wynosi 2, no i tym razem nasza iteracja jakby pętli wynosi już 2, więc dodajemy dwójkę. Tutaj te dwie dwójki dadzą nam łącznie 0, więc zostaje nam b od 5. Ok, a b pod indeksem b od 5 kryje się liczba 7 i na drugim miejscu tutaj też mieliśmy siódemkę, czyli się zgadza. Ok, ale teraz musimy przejść do tego drugiego warunku, no bo tutaj mieliśmy tylko od a dla indeksów od 1 do k, zatem teraz dla kolejnych tych liczb, czyli a od 3, a od 4 i a od 5, będziemy mieli ten drugi warunek. Czyli mamy tak, równa się b, tym razem wartość, którą bierzemy sobie z iteracji, no to będzie trójka i odejmujemy od tego wartość k, czyli wychodzi 2. I to 3 minus 2 oczywiście daje nam 1, więc mamy, że pod trzecim indeksem w tablicy A mamy jedynkę, no i w takim razie pod B od 1 powinna też być jedynka i to też nam się zgadza. Ok, no i tak samo dalej moglibyśmy rozpisywać te przypadki, ale chciałbym, żebyśmy tutaj zauważyli właśnie zależność, którą jakby będziemy się kierowali tak, żeby nie musieć sobie za każdym razem tego rozpisywać, tylko jakby wystarczy, że spojrzymy na tę tablicę i będzie dla nas wszystko jasne. Zatem generalnie tak. Patrzymy sobie na pierwsze, to weźmy już następny może przykład. Weźmy sobie tak, czyli tutaj mamy k równe 3, czyli patrzymy sobie na pierwsze trzy liczby. Ok, i tutaj musimy przenosić te jakby wartości w taki sposób, o tyle, ile wynosi różnica n minus k. Tak to wynika tutaj z tego wzorku w tym miejscu. Czyli w takim razie 5 minus 3 daje nam 2, zatem po przeniesieniu tej dziesiątki o dwa miejsca, czyli po indeks trzeci, tutaj powinna być dziesiątka. Widzimy, że tak nie jest, dlatego też właśnie tutaj mamy fałsz. Spójrzmy teraz tu. Mamy n równe 5, k równe 4, to weźmy pierwszą liczbę. Tutaj powinniśmy po przeniesieniu trójki o jedno miejsce, no bo tyle wynosi ta różnica, powinniśmy otrzymać w tablicy B o tutaj trójkę. No tak nie jest, zatem widzimy, że rzeczywiście tutaj ten fałsz jest też prawdą. Dobrze, teraz tutaj. Mamy tak, mamy n5 i k równe 2.
Różnica wynosi 3, zatem po przeniesieniu jedynki o 3 miejsca musimy przenieść sobie tę jedynkę o 3 miejsca i powinniśmy mieć właśnie taki sam efekt w tablicy B, czyli jakby po przeniesieniu o 3 miejsca powinien on trafić tutaj na ten przedostatni indeks, no i rzeczywiście tak jest. No i tak samo dla dwójki, po przeniesieniu o 3 miejsca, czyli na ostatni indeks też ta dwójka jest tutaj. Super. No i jakby to jest tyle, jeżeli chodzi o przenoszenie o 3 miejsca, no bo tyle, bo jakby tutaj odnosiliśmy się do tego warunku, a nasze k wynosi 2, więc tylko pierwsze dwie liczby łapią się pod ten warunek. Każda kolejna łapie się nam pod ten tutaj drugi warunek. Dobra, i ten drugi warunek działa w ten sposób, że od jakby aktualnego indeksu cofamy sobie o k. Czyli jak tutaj mamy trójkę, która jest pod trzecim indeksem, no to odejmując od trójki 2, otrzymamy 1, czyli ta trójka powinna trafić na pierwsze miejsce, to się zgadza. Czwórka jest na czwartym, odejmując 2 powinna być na drugim, to też się zgadza. No i od piątki, która jest na piątym, odejmując 2 mamy trzeci indeks i tak rzeczywiście jest, co pozwala nam stwierdzić, że właśnie w tym miejscu możemy sobie wpisać wartość prawda. Ok, do tego wrócimy za chwilkę, a skoro i tak już rozpracowaliśmy całe to zadanie, no to zróbmy od razu też ostatni podpunkt. Tutaj mamy co? Różnicę n równe 6 i k równe 1, zatem różnica wynosi 5. No to sprawdźmy, czy po przeniesieniu czwórki o 5 miejsc rzeczywiście będzie nam się to zgadzało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli powinna być czwórka na ostatnim miejscu w tablicy B. Widzimy, że tak nie jest, co pozwala nam stwierdzić, że odpowiedź, którą tu musimy wpisać, to fałsz. Dobra. No i mamy tutaj. Tutaj z kolei mamy stwierdzić, ile wynosi to k. Jak do tej pory k do czego nam służyło? No służyło nam do tego, żeby powiedzieć, ile pierwszych liczb będzie jakby przenoszonych do przodu. Widzimy, że w naszym przypadku ta trójka względem tablicy A w tablicy B cofnęła się, tak? Więc musimy powiedzieć, o ile jakby miejsca trójka się cofnęła. Cofnęła się o raz, dwa, trzy, o cztery miejsca. Zatem możemy tutaj wpisać czwórkę. Jeśli tego do końca tutaj nie widzisz, to może jeszcze raz pokażę, bo indeks, na którym znajduje się trójka, to 5, tak? Czyli jakby, a skoro k wynosi 4, no to nasz indeks 5 nie mieści się już do tego warunku, czyli będziemy korzystali z tego. Zatem mamy tutaj nasze b, które ma indeks 5, no i kiedy odejmiemy tą czwórkę, którą wpisaliśmy, to otrzymamy rzeczywiście b od 1. Znaczy w zasadzie tutaj powinienem napisać A, bo chcemy przenieść sobie to do tablicy A. Tak, ale zamysł generalnie jest ten sam. Czyli skoro chcemy cofnąć to tę trójkę o 4 miejsca, no to też tutaj właśnie użyliśmy k równego 4. To tyle, jeżeli chodzi o podpunkt 1.1. Przejdźmy teraz do podpunktu 1.2.
Treść tego zadania brzmi następująco. Zapisz w wybranej przez siebie notacji w postaci pseudokodu, listy kroków lub w wybranym języku programowania funkcję czy k podobne. No i mamy cztery parametry przekazane do funkcji, gdzie a i b są n-elementowymi tablicami liczb całkowitych, a wynikiem funkcji jest prawda, jeśli tablice a i b są k podobne dla zadanego parametru k, natomiast fałsz w przeciwnym przypadku. I co ważne, możemy wykorzystać tylko operacje arytmetyczne, odwoływanie się do pojedynczych elementów tablicy, porównywanie liczb, instrukcje sterujące i przypisania do zmiennych lub samodzielnie napisane funkcje zawierające wyżej wymienione operacje. I dostaliśmy jeszcze specyfikację. Mamy tutaj n, czyli tą dodatnią liczbę całkowitą, to się nic nie zmieniło względem poprzedniego zadania. Dwie tablice, które też są identyczne, no i ten parametr k, czyli nieujemna liczba całkowita mniejsza od n i wynikiem ma być prawda, jeśli te tablice są k podobne lub fałsz w przeciwnym wypadku. Przejdźmy do napisania tego algorytmu. Ja akurat napiszę ten algorytm w Pythonie, natomiast jeżeli zdecydujesz się na inny język czy inną metodę, to oczywiście też to będzie w porządku, plus oczywiście tych rozwiązań może być bardzo dużo. Ja akurat użyję tutaj rozwiązania, które wydaje mi się jest najprostsze i mam nadzieję, że będzie też dla Ciebie czytelne. Dobrze. Zacznijmy sobie od zdefiniowania tej funkcji, której nam tam powiedziano, czyli jakby definiując funkcję oczywiście w Pythonie, użyjemy słówka kluczowego def i funkcja miała nazywać się czy k podobne i parametry, które mieliśmy przekazać, no to było n, tablica A, tablica B oraz tablica K. Dobra. I teraz tak. Teraz chcielibyśmy przejść sobie przez całą tablicę. Zatem skorzystamy tutaj z pętli for. Użyjmy sobie na przykład indeksu i i zrobimy sobie to w in range, czyli żebyśmy mieli cały zasięg od 0 do tego indeksu n-owego, tak naprawdę od indeksu n-1, bo jakby musimy pamiętać o tym, że wcześniej działaliśmy sobie na indeksie liczonym od jedynki, natomiast korzystając już z Pythona musimy liczyć tutaj od zera. Zatem nasz ten range tutaj oczywiście podamy n, natomiast pod spodem Python, jeżeli na przykład nasze n wynosi 3, no to pod spodem Python poda nam jako i wartości 0, 1 oraz 2. Dobrze. I teraz mieliśmy tam dwa warunki. Może sobie zerknijmy na te warunki. Pozwolisz? Dobrze. Mieliśmy tak, mieliśmy pierwszy warunek, który odnosił się do sytuacji, kiedy Nasze i będzie mniejsze od k, tak, bo nie liczymy tutaj od jedynki, czyli tylko od zera, zatem nie będziemy patrzyli, jeżeli k byłoby równe na przykład 2, no to nie chcemy mieć liczby 1 i 2, tylko będą to wartości 0 i 1, tak, żeby cały czas były to dwie liczby, ale teraz odnosimy się do poprawnych indeksów pythonowych. Czyli to będzie ten pierwszy nasz warunek, który musimy pamiętać, oraz ten drugi warunek, który będzie dotyczył już kolejnych liczb. No a jeżeli k będzie 0, no to w takim razie nie musimy przejmować się jakimkolwiek jakimś przewracaniem tych liczb, tylko będziemy musieli upewnić się, że wszystkie liczby są na swoim miejscu, to znaczy jak piątka mam, to jest na pierwszym miejscu, to tak samo musi być w każdym kolejnym takim miejscu, ok? Dobra, to wróćmy sobie do algorytmu. Zacznijmy od zapisania instrukcji warunkowej dla i, który będzie mniejsze od k. Zatem zapiszemy if i jest mniejsze od k, czyli ten pierwszy warunek. Wówczas chcielibyśmy sprawdzić, czy ta nasza aktualna wartość z tablicy A, czyli A od i, będzie różna od wartości, która się wkryje w tablicy B, zgodnie z tym wzorem, który nam podano, czyli on był n minus k. No i do tego musimy dodać i zgodnie z tym wzorkiem, który tam był. I jeżeli okaże się, że te liczby są różne, no to wiemy, że te dwie tablice nie są k podobne, zatem możemy zwrócić sobie tutaj wartość, oni chyba oczekiwali tutaj wartości tekstowej, więc może zróbmy sobie, zwróćmy fałsz w ten sposób. Dobrze, czyli to załatwiliśmy tutaj tę pierwszą część, tym pierwszym warunkiem, kiedy i jest mniejsze od k. No a teraz ta druga część, czyli else, i tutaj tym else'em złapiemy zarówno przypadek, kiedy to i jest większe bądź równe k, oraz przypadek, kiedy k będzie równe 0. Co ważne, żeby też ten przypadek złapać, bo jego też musimy oczywiście obsłużyć. I tutaj podobnie będziemy chcieli sprawdzić, czy pod i tym indeksem w tablicy A nie znajduje się czasami liczba, która jest różna w tablicy B pod indeksem zgodnym ze wzorem, który został nam podany w poleceniu. Pozwolicie, że sobie zerknę, jak on wyglądał. Tam mieliśmy naszą iterowaną liczbę minus k. Okay. I jeżeli ten warunek zostanie spełniony, czyli te liczby są różne, no to tutaj również wiemy, że ten nasz warunek nie zostanie spełniony, nie są to tablice k podobne, czyli tutaj też możemy zwrócić sobie wartość fałsz. Ok, a jeżeli przejdziemy sobie przez całą pętlę i nigdzie nie napotkamy liczb różnych, no to wiemy, że mamy tutaj tablice k podobne, zatem będziemy mogli zwrócić sobie wartość, która tam miała być, to była wartość prawda.
Ok. W ten sposób opisaliśmy sobie wszystko to, co nas tutaj interesuje. Żeby pokazać Ci jeszcze, że ten algorytm funkcjonuje dla przykładów, które rozwiązywaliśmy wcześniej, przepisałem ten kod w Pythonie oraz wprowadziłem odpowiednie dane z zadania pierwszego, także pozwolisz, że przełączę się na... I przełączyliśmy się na kod, mamy funkcję czy k podobne, mamy nasz kod przepisany z tego algorytmu, plus dodatkowo dopisałem jeszcze printowanie tutaj liczb, które będą porównywane, tak żebyśmy widzieli, co rzeczywiście się dzieje, plus kilka przykładów zadania pierwszego oraz przykład, którego w zadaniu pierwszym co prawda nie było, czyli taki, kiedy k mamy równe 0, ale te tablice nie są k podobne, tak? Dobrze, zatem uruchommy sobie ten program i rzeczywiście te wyniki zgadzają nam się z wynikami, które były w zadaniu pierwszym. Jeżeli tutaj chcesz sobie dokładnie się z tym zapoznać, oczywiście zachęcam Cię do zatrzymania filmu i prześledzenia sobie tych wszystkich tutaj wyników. Natomiast w ten sposób jakby udało nam się jeszcze potwierdzić, że ten algorytm rzeczywiście działa. I to tyle, jeżeli chodzi o zadanie 1.2. Przejdźmy do zadania 1.3. W zadaniu 1.3 treść jest następująca. Zapisz w wybranej przez siebie notacji funkcję czy podobne od n, a i b, które dla danych tablic a i b daje odpowiedź prawda, jeśli istnieje takie k, dla którego tablice a i b są k podobne, natomiast fałsz w przeciwnym przypadku. W zapisie możesz skorzystać jedynie z operacji wymienionych w zadaniu 1.2 oraz funkcji czy k podobne zapisanej w zadaniu 1.2, czyli tej funkcji, którą napisaliśmy sobie wcześniej. Widzimy zatem, że w naszej specyfikacji dane wyjściowe nieco się zmieniły. Mamy już tutaj tylko parametr n oraz dwie tablice A i B, natomiast wynikiem dalej ma być prawda, jeśli znajdziemy takie k lub fałsz w przeciwnym przypadku. Przejdźmy do zapisania tego algorytmu. Tutaj oczywiście zapiszemy też od zdefiniowania naszej funkcji czy podobne, która przyjmuje teraz już tylko trzy parametry: n, tablicę A oraz tablicę B. I mamy sprawdzić, czy znajdziemy takie k, które będzie jednocześnie większe lub równe 0, ale też mniejsze od n. Zatem musimy sprawdzić sobie wszystkie k od 0 do n-1. Więc korzystamy tutaj oczywiście z pętli for. Zróbmy sobie for k in range N. Tutaj podobny mechanizm, nie musimy zapisywać tego n-1, bo domyślna implementacja tego inRange działa w ten sposób, że i tak dostaniemy to n-1. Dobrze. I teraz skorzystamy sobie z funkcji, którą napisaliśmy też wcześniej, czyli sprawdzimy, jeżeli czy k podobne, czyli to, co zapisaliśmy wcześniej, od n, a, b oraz k będzie równe temu tekstowi, który zwracamy w przypadku, gdy rzeczywiście te dwie tablice są k podobne dla danego k oraz danego n. Czyli jeżeli zostanie nam zwrócone prawda chociaż raz, to wiemy już, że istnieje na pewno chociaż jedno takie k. Zatem możemy tutaj zwrócić także prawdę. Natomiast jeżeli przejdziemy przez całą pętlę i nigdzie nie napotkamy takiej sytuacji, że te dwie tablice będą k podobne dla takiego k, które będzie od 0 do n-1, no to wtedy wiemy, że takie k nie istnieje, a w takim przypadku mieliśmy zwrócić wartość fałsz. Zatem zapiszmy return fałsz. Aha, ok. Także to na tyle, jeśli chodzi o zapisanie tego algorytmu. Wydaje mi się, że było to nawet prostsze zadanie niż to poprzednie, bazując na tym, co już, bo mogliśmy bazować na tym, co stworzyliśmy już wcześniej. Oczywiście tutaj też przygotowałem kod, także przełączę się na drugi ekran, już Ci go pokazuję. Okay, wygląda on następująco. Mamy funkcję czy podobne, która przechodzi zgodnie z tym, co zapisaliśmy sobie wcześniej, ale dodatkowo tutaj dopisałem wyprintowanie tego parametru k, żeby zobaczyć tak z ciekawości, jakie to k jest. No i tutaj zastosowałem trzy przypadki, które pojawiły się w zadaniu 1.1, czyli taki przypadek, gdzie rzeczywiście wszystko było od razu prawdą, i tutaj dwa przypadki, gdzie otrzymaliśmy fałsz. I teraz, gdy uruchomimy sobie ten nasz program, no to rzeczywiście w przypadku pierwszym dla k równego 2 dostaliśmy prawdę i faktycznie też tak było w zadaniu 1.1. Natomiast dla tego drugiego przypadku mamy fałsz niezależnie od k, czyli to k przeszło od 0 do 4 i nigdzie nie udało się takich wartości ustalić. No i rzeczywiście tak jest, nie? No bo tutaj jakby jak będziesz sobie próbować też na własną rękę spróbować jakoś to zrobić, to wynik, który powinien wyjść, no to właśnie fałsz. No i tutaj mieliśmy kolejne dwie tablice A i B, które w zadaniu 1.1 dały nam fałsz, natomiast i tam było jakieś odpowiednie K, bodaj 1, jeżeli dobrze pamiętam. Może zerknijmy przy okazji.
Tak, tutaj k było 1 i dlatego k równego 1 wynikiem był fałsz, natomiast gdyby autorzy tutaj dali nam k równe 2, okazałoby się, że jest to prawda. I rzeczywiście możemy sobie to sprawdzić, czyli pierwsze dwa elementy powinny nam trafić na koniec i tak rzeczywiście jest. No i te elementy tutaj 4 powinny trafić na początek, czyli też tak jest 4, 4, 2 i 6. Też się zgadza. I to na tyle, jeżeli chodzi o zadanie pierwsze. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Ciebie zrozumiałe. Jeżeli nie, to oczywiście zachęcam do komentowania. Taki komentarz będzie bardzo w porządku, bo jeżeli ktoś kiedyś napotka też w przyszłości podobną zagwozdkę, co jest bardzo prawdopodobne, to już znajdzie odpowiedź odpowiednią w komentarzu. Także jeżeli udało Ci się tutaj wypatrzyć jakąś nieścisłość czy jakiś błąd, także będę bardzo wdzięczny za komentarz. Postaram się to też jakąś odpowiednią adnotacją sprostować. Ok, to teraz to będzie na tyle. Zachęcam Cię do oglądania kolejnych filmów z tej serii, gdzie rozwiążemy kolejne zadania już wkrótce.